Siemka, ja jestem Adacho i witam was w kolejnym odcinku z quizami z Dragon Balla. Tym razem kolejny quiz zrobiony przez mojego widza Artura, tego samego od 800.
Co? Ośćmiuse? Ość... Co?
Tak się składa, że jestem w trakcie dość nietypowej sytuacji, bo jestem w kolejce na stronie Ticketmaster, bo chcę pojechać po raz kolejny na koncert mojego ulubionego artysty. Ostatnio 2 lata temu byłem w pierwszym rzędzie i w ogóle pod samą sceną, więc jeśli się teraz nie uda, no to nie będę jakoś szczególnie płakał. Natomiast wszedłem sobie przed 12, bo o 12 rozpoczęła się sprzedaż biletów i byłem ponad 40-tysięczny w kolejce, więc obawiam się, że może to <laughs> dzisiaj się nie udać. Ja jestem zdania, że na spełnianie marzeń nie szkoda żadnych pieniędzy. Tak się składa, że już to marzenie spełniłem, więc jak się okaże, że zostaną znowu tylko bilety jakieś VIP ze wczesnym wejściem, to raczej nie będę tego kupował. Jeśli zostanie jakaś trybuna, to może jeszcze się skuszę, chociaż no na Stadionie Narodowym, na trybunach to raczej szału nie ma, jeśli chodzi o akustykę. Ale przejdźmy do quizu, bo quiz jest o Tenshinhanie, także dzisiaj będę się nazywał Pierożek Jiaozi, czyli po japońsku gyoza. No dobrze, mam nadzieję, że ta nazwa przejdzie. Kto tutaj wykonał ten quiz? Wygląda na to, że tylko 8 osób. Facebook akurat nie za bardzo lubi linki do zewnętrznych stron, także często jest tak, że zasięgi są bardzo cięte. Mógłbym wam pokazać tego posta, ale nie chce mi się go już teraz szukać. Generalnie często jest tak, że jak ktoś wrzuci jakiś link, to ten post się w ogóle nie wybija i zamiast tam 8 czy 7 tysięcy wyświetleń na grupie, taki post ma zasięg 200 czy 300, więc no cóż, tak czy siak, zobaczmy, o co tutaj chodzi. Z tego co pamiętam, pytań jest ponad 40. Nie chcę dźwięków, proszę mi wyłączyć dźwięki. Cicho, za głośno, za głośno. Efekty dźwiękowe, please, please, please. W którym odcinku Dragon Ball zadebiutował Tenshinhan? Chwila, moment. To był odcinek z bodajże Jireniem. Tylko ja ostatnio nawet patrzyłem na ten odcinek. Okej, nie ma czasu, więc mogę się zastanowić. Myślę, że to mógł być odcinek 80, 82, okej. Nie oczekuj ode mnie, że będę pamiętał takie rzeczy, ale w Dragon Ball Z po raz pierwszy jest widziany, gdy medytuje przy jeziorze, żadna odpowiedź nie jest prawidłowa, trenuje przy wodospadzie, medytuje przy wodospadzie, medytuje przy wodospadzie. Trenuje przy wodospadzie. To nie była ta chata, gdzie Lunch też mu pomagała? Jego najlepszym przyjacielem jest... Okej, dobra, to rozumiem, że jest takie pytanie na pocieszenie. Kto podkochiwał się w Tenshinhanie? Wydaje mi się, że Artur chyba napisał to przez U, prawda? Okej. Już się troszkę bałem. Kim pierwotnie chciał zostać Tenshinhan? Hokage? Jest takie słowo, prawda? Hokage. Płatnym zabójcą, tak samo jak Tao Pai Pai. Po co Tenshinhanowi trzecie oko? Do przewidywania przyszłości, dla lepszego wzroku, by strzelał z niego laserem, do czytania w myślach, dla lepszej siły. Dlaczego rozstrzał trudności tych pytań jest tak olbrzymi? Jakich technik w Dragon Ballu używał Tenshinhan? Wielokrotny wybór. Czekaj, czekaj, nie, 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 to jest kurwa po prostu...
Marcel Żuk moment. Co to jest Sokinat? Co to jest cztery ramiona? Co to jest Dodompa? Teraz pytanie, czy mam podążać za tym, co sam myślę, czy mam podążać za tym, co Artur myślał? Wydaje mi się, że za tym, co Artur myślał. Sokidan, czyli technika kontroli ki, to jest to, czego używał Yamcha. Tenshinhan tego nie używał. Cztery ramiona, umówmy się, że taka technika była. Kamehameha też użył. Czy Tenshinhan używał Dodonpy? W sensie, to być może jest podchwytliwe, bo na pewno Tao Pai Pai używał, na pewno Chiaotzu używał, ale czy Tenshinhan używał? Na pewno znał, ale czy używał? Chyba nie pamiętam sceny, w której Tenshinhan użyłby Dodonpy. On blokował Dodonpę na przykład Tao Pai Paia Cyborga. Ale czy użył? To jest kontrowersyjne, co ja teraz robię, ale... Ha! <laughs> Dobra decyzja tego zawodnika. Ciąg dalszy. A, jakich technik używał? No, oczywiście Tajokena, oczywiście On nie używał Mafuby. On się nauczył Mafuby. Chociaż nie, no przecież jeśli uczył się Mafuby, to znaczy, że używał Mafuby. Widzieliśmy trening Mafuby. Nie użył jej na Piccolo Daimao, ale używał Mafuby, bo trenował Mafubę. Jeśli to będzie nieprawidłowe, to ja się... Okej, dobra, zwracam honor. Już się denerwuję, mimo tego, że nie muszę. Villain, z którym nie walczył, nie próbował walczyć, był... Co? Jaki był? Niemiły. Groźny. No, nie walczył z Vegetą. Może o to chodzi. Frieza. Jaki strój miał na sobie Tenshinhan podczas jego pierwszej walki z Goku na Tenkaichi Budokai? Nie miał koszulki. Tylko pytanie, czy chodzi o mangę, czy o anime. Podczas pierwszej walki, czyli 22 Tenkaichi Budokai, on tam chodził na początku w pełnym stroju, ale potem wydaje mi się, że nie miał koszulki ze względu na to, że w przypadku walki z cyborgiem Tao na 23 Tenkaichi Budokai, tam on został dziabnięty i chyba wtedy ściągnął koszulkę. Zielony strój z wystającym sutem? Chyba to. Granatowe spodnie, czerwony pas, zielone opaski na <laughs> Dziękuję bardzo. Czy ten syn... A, chodzi o... No, a chwila, chwila, chwila. A jakbym na przykład powiedział, że kierowałem się mangą, zielone spodnie, czerwony pas, zielone opaski na nadgarstki, a w anime miał granatowe spodnie, nie wiadomo dlaczego. Czy Tenshinhan wygrał pierwszą walkę z Goku na turnieju? Tak, wygrał. Redemption question! Proszę mi tutaj teraz dać prawdziwą odpowiedź. Frieza przez 2E pisane. No nie walczył z nim, to prawda. Wszyscy wiemy, że Tenshinhan ma na klatce dużą bliznę. Od czego ona jest? Tao Pai Pai zaatakował go nożem. Android Tao zaatakował go nożem.
Cyborg Tao. Chiaotzu go podrapał. No okej, niech będzie, że Android Tao, chociaż gdyby się okazało, że a, to nie był Android, to był cyborg, to bym się zdenerwował. W jaki sposób pierwszy raz zginął Tenshinhan? Kikoho na Nappie, zabił go Nappa, wybuch ziemi, nieudana Mafuba, zabił go Piccolo Daimao. Kikoho na Nappie, chociaż raczej to chodzi o wycieńczenie, no ale tak. Wiemy, że Tien całe życie trenował ciężko, by dogonić Goku. W pewnym filerze oddział Ginyu, prócz kapitana, wpada na planetę Kaio, a zadaniem Yamszy, Tenshinhana i Chiaotzu było wypędzenie ich stamtąd. Z kim walczył Tenshinhan? Wydaje mi się, że mógł on walczyć z Jace'em i Barterem. Z Jace'em i Barterem. Na pewno Guldo walczył z małym Chiaotzu, prawda? Więc metodą eliminacji można było to wykluczyć. Technika Tenshinhana, jakiej użył Gotenks, to siatkówka. Inaczej się ona nazywa, konkretnie po japońsku, który jestem w kolejce? 21 tysięcy. What? Open Ball Fist, a się po japońsku to nazywa coś tam Ken, prawda? Pamiętam, że to się Ken nazywało. Haikyuu Ken. O właśnie. Haikyuu to chyba nawet nie jest przypadkiem nazwa tego anime o siatkówce? Czy Tenshinhan w naszej linii czasowej podejmował się walki z 17 i 18? W naszej linii czasowej. Co robił Tenshinhan? No jeśli chodzi o anime, to ja nie pamiętam, żeby on z nimi walczył. Nie. Nie? A, tam przy autostradzie. Przy autostradzie był, prawda? Co Vegeta miał złamaną rękę. A w walce podjęciu się jej, który z androidów powstrzymał Tenshinhana? Tutaj jest obrazek mylący, bo to jest moment, w którym Future Tenshinhan ginie, a my mówimy o tamtej walce przy autostradzie. I tam 17, jeśli miałby pokonać Tenshinhana, no to zrobił. Z którą formą Cella Tenshinhan podjął walkę? Pierwszą insektoidalną, drugą wary obciągary. <laughs> Pierwszą techniką, jaką pokazał Tenshinhan, było? Pierwszą była lewitacja, czyli Bukujutsu. Czy Tenshinhan walczył lub próbował walczyć z Beerusem? W wersji animowanej tak. Po walce z Kim Tenshinhan trafił do zaświatów, a później na planetę Kaio. Narzędnik. O, narzędnik. Z kim, z czym? Nappą. Podejmował się walki? Tak, podejmował się. <laughs> Nappą. On. Croissant. Której formy Frizy nie widział Tenshinhan na własne oczy? Golden, 10 przysiadów i moc równa bogom. Pierwszej, Baby Frieza. Trzeciej, Alien. Dobrze, że nie napisałeś Adacho. Drugiej, najbardziej groźnie wyglądającej. Czwartej, najbardziej znanej, której nie widział na własne oczy. Jeśli Tenshinhan był w Resurrection of F, to znaczy, że widział ostatnią, czwartą i Golden. A którą miałby widzieć? Tenshinhan przecież był podczas sagi Namek na planecie Króla Kaio, więc on mógł widzieć ewentualnie Mecha Friezę. Więc jeśli widział Mecha Friezę... O, to jest ciekawe. Druga forma Frizy przypominała Króla Colda. Ale Król Cold nie był w swojej drugiej formie, ale można byłoby powiedzieć, że Tenshinhan widział, jak ona wygląda. Pierwszą czy widział? Może trzeciej nie widział.
Gdzie on widział pierwszą i trzecią formę? Nie wiem, może chodzi o Frosta? <laughs> Że Frost miał pierwszą i trzecią formę? W której formie Bu Tenshinhan zadał obrażenia? Butenksowi, prawda? Czy Buhanowi już? Ach, no nie udało się. Jak według RTL 7 nazywa się oślepiająca technika Tenshinhana? Słoneczny kieł. Dziękuję za ten smaczek nostalgiczny. Podczas walki Trójokiego z nastoletnim Goku na Tenkaichi Budokai Goku zrobił coś ośmieszającego Tenshinhana. Ściągnął mu spodnie. W zasadzie <laughs> dał mu klapsa. Zdjął mu spodnie, a w zasadzie rozwiązał mu pas, więc spodnie spadły same. Z kim Tenshinhan walczył na Tenkaichi Budokai? Wielokrotny wybór. Z Jackie Chunem jak najbardziej. Walczył z Yamchą, walczył z Goku. Na 22 Tenshinhana ćwierćfinałowa była z Yamchą, potem półfinał Jackie Chun, finał Goku. Na 23 walczył z cyborgiem Tao, potem walczył z Goku i przegrał, więc z Krillanem nie walczył i z Piccolo też nie walczył. Jak na RTL nazywany jest Tenshinhan? Tenshin, tak? Pamiętam dobrze? Dobrze. <laughs> Jakiej nie swojej techniki użył Tenshinhan na... Oczywiście Kahameme. Czekaj, Kamehameha. Wiemy, że w Saiyan Sadze Tenshinhan walczył z Saibamenem, ale czy go zabił? Nie, Saibamenów było 6 bodajże. Krillan zabił 3, jeden wybuchł na Yamszy, jednego pokonał Vegeta bodajże i jednego pokonał Piccolo, więc chyba nie. Jeśli dobrze liczę. Podczas walki Tiena z Nappą Saiyanin zadał mu poważne obrażenia. Jakie? No, zabrał mu rękę. Zabrał mu rękę i nie oddał do samego końca sagi. Wiemy, że początkowo Tien był zły, lecz ktoś pomógł mu przejść na jasną stronę mocy. Kto? Roche! Roche ożywiony. Pozdrowienia dla fanów Dragon Ball Evolution. To jest pierwszy raz, kiedy pozdrawiam 0 osób. Z pewnego odcinka Dragon Ball Super wiemy, że Tenshinhan został nauczycielem szkoły... Chłopie, Artur, Dojo... To tak jakbyś napisał, że nauczycielem szkoły Akademia. On miał swoje dojo. Dojo to już jest szkoła. Dojo, określenie w języku japońskim miejsca treningów sportów walki albo sali, bla bla bla. Okej. Dojo to już jest szkoła. No nie? A nie, że to jest typ szkoły. Albo typ walki. To jest zła odpowiedź. Jak znam Artura, to to jest poprawna odpowiedź. Kung fu, taekwondo. Dobra, dobra. Zaufam Arturowi. Może mam do niego za małe zaufanie. Powiedzmy, że było to karate. To było... <laughs> To nie... <laughs> Której nie widział? Drugiej, nie wiem kiedy, ale powiedzmy, że chodzi o Frosta, nie wiem. A, w pewnej walce na Tenkaichi Budokai Tenshinhan zrobił <laughs> dojo, uczył szkoły dojo.
Uczył szkoły podstawowej. Ten Shinhan zrobił coś poważnemu komuś. Komu i co? Złamał Jamszy nogę, złamał nos Krilla. <laughs> Złamał nos Krillana. Za co Ten Shinhan chciał się zemścić na Goku? No za Tao miał miała. Za Jilenia, o kurde. Za Jileniu to już wszyscy zapomnieli wtedy. W jakich filmach kinowych Dragon Ball Z występował, a nawet walczył Ten Shinhan? Na pewno Bojack, ale widzę, że tutaj nie ma. Drzewo Mocy, czyli Turles. Ten Shinhan tam chyba był. Czy był w Lordzie Szlugu? Kurde, był z Turlesem. W Kulerze czy był? Nie, chyba nie było Kulera. Nie było go w Kulerze. Czy w Szlugu był? Mógł być, a może go nie było, nie wiem. To jest też na ziemi. Dead Zone nie. Najsilniejszy człowiek na ziemi też go chyba nie było. Te dwa? Tak właśnie kojarzyłem, że Lord Szlug to było podejrzane. Ciąg dalszy. No na pewno... Aha, okej, nie ma jeszcze... A najeźdźcy z kosmosu, no to jest chyba Bojack. Powrót Coolera, a zemsta Coolera, no to przed chwilą było zemsta... Aha, zemsta Coolera, że to pierwszy film, a powrót to drugi, okej. Super Android 13, Broly drugie starcie, tutaj na pewno nie legendarny Super Saiyanin, chyba tylko Bojack. No, ten Shinhan nie jest jakoś szczególnie... Jeszcze ciąg dalszy. W Ataku Smoka chyba był. Fuzja go nie było. Bitwa Bogów jak najbardziej. No i Resurrection of F. Chociaż nie wiem, czy Atak Smoka. Nie, nie zaznaczam Ataku Smoka. Okej, dobra decyzja. Czy ten Shinhana pierwszy raz mogliśmy zobaczyć na Tenkaichi Budokai? No jeśli bierzemy pod uwagę anime, no to nie, więc granatowe spodnie nie były w mandze, więc podejrzewam, że tutaj Artur bierze pod uwagę anime. Skoro nie, to w jakiej sytuacji mogliśmy go zobaczyć pierwszy raz? Gdy robił w polu. Bo toaleta była zamknięta, więc. Gdy z Chiaotzu trenował u genialnego żurawia, gdy z Chiaotzu pomagał wieśniakom, tak. Jak wyłudzał pieniądze? Najpoczątku... Okej. W Dragon Ball Super Ten Shinhan próbuje powstrzymać imię dziewczyny przed zrujnowaniem jego szkoły. Yurin ona się nazywała, czyli jego dojo. Jego szkoły dojo. <laughs> Ten Shinhan brał udział... O, to jest, proszę państwa, Plum. Obuni to był ten, który miał syna ziemniaka, a Hop to była dziewczyna. Nie, Harmira... Plum to był chyba ten gość, z którym on współpracował. Odpadł, biorąc ze sobą imienia wojowniku. Plum to był chyba ten gruby, który odbijał promienie. To był Harmira. Tylko że to jest inna nazwa, inna wersja językowa. Jakiej techniki użył? No, proszę państwa, klonowanie. Musiał się sklonować, rozdzielić swoją moc, żeby pokonać jakiegoś no-name'a. Trudno. Trenuję przy wodospadzie. Okej, mam Redemption Question. Zobaczcie, jestem w ogóle pierwszy. Wszystko zrobione! Wygrałem! Jestem pierwszy na 8. Jaki wynik? 37 prawidłowych, 6 nieprawidłowych. 86%. To jest dobry wynik. A biorąc pod uwagę, że no chociażby odpowiedzi ze strojem, no to proszę państwa, to nie był zły. Zielony spodnie, czerwony pas, zielone opaski. To jest kwestia mangi. A tutaj, o, ja to sobie uznaję, bo nie było napisane, czy chodzi o mangę, czy o anime. A manga ma pierwszeństwo. Ale okej, bardzo dziękuję za ten quiz. Dobrze się bawiłem, dobrze był skonstruowany, natomiast to nauczycielem szkoły dojo. No tak, no tak. Który jestem w kolejce?
14, okej. Dziękuję, Artur, dziękuję wam za oglądanie, zostawcie lajka, jeśli wam się podobało, suba, żeby niczego nie przegapić. Doceniam to, że Artur chciało ci się robić ten quiz, dobrze się bawiłem, no i być może też przypomnieliście sobie dzięki temu parę rzeczy o Tenshinhanie. Jest to postać, którą szanuję, którą chciałbym zobaczyć w jakiejś istotnej roli w przyszłości, czy to się stanie, no pytanie, czy się w ogóle stanie Dragon Ball w przyszłości, a nie czy Tenshinhan będzie miał jakąś wielką rolę. Ja stawiam, że Tenshinhan jeszcze nie raz pokaże nam, gdzie raki zimują. Na przykład Chiaotzu go zapyta, gdzie raki zimują Tenshinhan, i Tenshinhan pokaże palcem tam i to będzie cała scena z Tenshinhan. Okej, nieważne. Dzięki wam za oglądanie, <laughs> trzymajcie się. Na razie, cześć. Diana!